Pokażę Wam dzisiaj, jak przerabiać ścieg angielski w dwóch kolorach na płasko. Tak to wygląda na próbce. Z jednej strony dominuje jeden kolor, z drugiej strony w ten sposób. Czyli dwukolorowa brioszka. <clears throat> Weźmy dwie włóczki. Zaczniemy od nabrania oczek, nieparzystej liczby oczek, tak jak zawsze w ściegu angielskim. W pierwszym kolorze. To będzie u mnie kolor biały. Ja nabrałam 15 oczek metodą niemiecką, niemieckich oczek przekręconych. Filmik będzie dołączony do tej metody poniżej w opisie i tutaj do góry. Więc tak, mamy 15 oczek. Pierwszy rząd będziemy przerabiać również w kolorze białym, to będzie nasz rząd początkowy. Obracamy robótkę. Oczywiście przerabiam oczka brzegowe, więc będzie to u mnie oczko pierwsze białe. Tak jak w ściegu angielskim robionym na płasko w rzędach, pierwsze oczko będziemy zdejmować w tym rzędzie z narzutem, jak do przerobienia na lewo, w ten sposób. Drugie przerabiamy normalnie <clears throat> na prawo, czyli zdejmujemy na lewo z narzutem, przerabiamy na prawo. Zdejmujemy na lewo z narzutem, przerabiamy na prawo. Dokładnie tak jak przy <clears throat> ściegu angielskim przerabianym w jednym kolorze. I oczko początkowe. Teraz dołączymy drugi kolor. W sumie na początku powinnam powiedzieć, że najlepiej przerabiać ten ścieg angielski w dwóch kolorach na drutach, tak jak ja mam tutaj, na drutach pończoszniczych, jeżeli chodzi nam o druty proste, lub na drutach na żyłce, ponieważ przy zmianie kolorów będziemy przesuwać oczka <clears throat> na drugą stronę drutu, tak jak tutaj, bez obracania, więc jeżeli będziemy mieć druty proste, no nie będzie to możliwe. Więc przesunęłam sobie oczka na drugi koniec. Teraz dołączę nowy kolor, mój kolor kontrastowy. Można go dołączyć w dowolny sposób. Ja po prostu <clears throat> zdejmuję pierwsze oczko, bo to jest oczko brzegowe, a zacznę normalnie od przerabiania drugim kolorem. Tak jak w ściegu angielskim mamy oczka oczka ściegu angielskiego, czyli to oczko, które było w zeszłym rzędzie zdjęte razem z narzutem. Teraz będziemy to oczko przerabiać. Normalnie byśmy przerabiali je na prawo, gdyby to była zwykła brioszka i by można było kontynuować po tej stronie. Jednak tutaj sytuacja się zmienia i będziemy przerabiać te oczka, które wyglądają jak narzut i oczko lewe, będziemy je przerabiać na lewo. Czyli zwracamy uwagę, żeby zawsze zabrać oczko razem z narzutem. Przerabiamy je na lewo, czyli oczko lewe ściegu angielskiego. Kolejne oczko jest oczkiem prawym, zdejmujemy je z narzutem. Kolejne lewe z narzutem, oczko lewe ściegu angielskiego przerabiamy na lewo. I tak kontynuujemy. Prawe zdejmujemy z narzutem, bez przerabiania. Lewe przerabiamy. I oczko brzegowe zdejmuję. W sytuacji, kiedy mamy obie włóczki z jednej strony, nie będziemy przesuwać oczek, tak jak w poprzednim rzędzie, na drugi koniec rzędu, tylko obrócimy. Teraz przerabiałam oczka kolorem niebieskim, kontrastowym, więc w następnym rzędzie będę znowu dziergać kolorem białym. Oczko brzegowe przerabiam sobie na biało. Tutaj już widzimy, że te oczka, które są oczkami prawymi, będą nam dawały potem linię oczek niebieskich. Natomiast po drugiej stronie z tych oczek angielskich będą nam tworzyły się linie oczek w kolorze białym. Więc teraz przerabiamy. Tutaj mamy oczko, tak jak w poprzednim rzędzie było oczko z narzutem, przerabialiśmy na lewo. Tutaj jest ta sama sytuacja. To oczko, które było w poprzednim rzędzie nabrane z narzutem, teraz przerabiamy na lewo. Tu widać tą charakterystyczną górkę oczka lewego, więc nie trzeba pamiętać, kiedy co robimy, warto czytać swoją robótkę, a więc jeżeli tu było oczko lewe, mimo że jest z narzutem, to przerabiamy je na lewo. Czyli zbieramy i narzut, i oczko i przerabiamy na lewo. To oczko było oczkiem zdjętym w tamtym miejscu, a teraz przerabiamy je, nie przerabiamy, przepraszam, zdejmujemy z narzutem na prawo. Oczko z narzutem przerabiamy na lewo, zdejmujemy kolejne z narzutem. Tu przerabiamy, zdejmujemy z narzutem, przerabiamy na lewo i ostatnie zdejmujemy z narzutem. Oczko brzegowe zdejmuję. Teraz mamy włóczki na obu końcach, a więc przesuwam oczka na drugi koniec rzędu i będę przerabiała włóczką w kolorze kontrastowym. Pierwsze oczko zdejmuję. Tutaj mamy oczko, które było przerobione w poprzednim rzędzie. Nie ma narzutu, a więc je zdejmuję z narzutem. Kolejne oczko prawe ściegu angielskiego, czyli narzut i oczko prawe. Przerabiam na prawo razem z narzutem. Lewe zdejmuję z narzutem, prawe przerabiam, lewe zdejmuję, prawe przerabiam i oczko brzegowe zdejmuję. I znowu mamy sytuację, kiedy włóczki obie są po jednej stronie, a więc mogę obrócić robótkę i będę robiła kolorem białym. I to będzie ostatni rząd pokazany na tym filmiku, ponieważ teraz już powtarzamy cały czas te same kroki, czyli jeżeli włóczki są obie z jednej strony, możemy robótkę obrócić i zmienić kolor. Jeżeli włóczki są po dwóch różnych końcach, wtedy tylko przesuwamy oczka. Czytamy robótkę, czyli tam, gdzie mamy oczka lewe z narzutem, przerabiamy na lewo, tam, gdzie mamy oczka prawe, zdejmujemy z narzutem. Natomiast teraz przeszłam sobie na tą stronę, tak jak mówiłam, biorę włóczkę białą Przerabiam pierwsze oczko i oczko, które jest bez narzutu, a jest w kolorze niebieskim, zdejmuję sobie narzutem. Tutaj, gdzie mamy oczko prawe z narzutem, oczko prawe ściegu angielskiego przerabiam na prawo. Lewe zdejmuję, prawe przerabiam. Lewe zdejmuję, prawe przerabiam. Powstaje nam dwukolorowa brioszka. Z tej strony mamy kolor dominujący biały, natomiast z drugiej strony dominujący kolor niebieski. Tutaj aż go tak nie widać, ponieważ mamy jeszcze tylko kilka rzędów przerobionych. Ale teraz można kontynuować w ten sam sposób, który był opisany na początku. Zobaczmy, jak to wygląda jeszcze raz na większym fragmencie.